Witam w Pałac Gozdawa. Zaczyna się przygoda. Kręcimy reportaż dla Dzień Dobry T V N. Jest miło, pachnie cudownie. Miejsce budzi wyobraźnię. Będzie naprawdę ciekawie. Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć Mikołaj, witam cię.
Jakiś zapach, słuchaj, mnie tu przeciągnął.
Kochany Mikołaju, zaraz będziesz w raju, to jest niebo w gębie, co zobaczysz.
Piotrze, co się tu dzieje? Opowiadaj.
Wędliny z jagnięciny i rodzimej wieprzowiny złotnickiej, kochany.
Naprawdę? I tutaj są w twojej skarbnicy?
Tak, unikalne. Absolutnie. Wędzone na gorąco, gorącym dymem, kochany, gorącym dymem.
O, ho, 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 ho.
Popatrz.
Wow!
Widzisz?
Ale zapach, słuchaj, poczułem ten zapach od bardzo daleka, wiesz?
No widzisz.
Mój legendarny apetyt mi tutaj przeciągnął. Jestem mega ciekawy, ale to wygląda.
No wygląda, popatrz.
Uuu!
Tam mamy kabanosy, kabanos jagnięcy.
Ale masz... Aha.
Tu kiełbaska swojska z, ze świnki właśnie złotnickiej. Tu mamy udziec a z wieprza złotnickiego, zobacz, na gorącym dymie.
Mhm.
To, ale to idzie na olchowym, zobacz jaki piękny kolor zostaje, nie?
Aha. Jaka temperatura dymu jest odpowiednia? Mówię, że gorący dym to znaczy mniej więcej jaka temperatura? Jaki przedział?
Znaczy, y, gorącym dymem przy dopiekaniu, tak, to jest w, w okolicach osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni, nawet w wędzarni, w tej drewnianej wędzarni taką temperaturę możemy osiągnąć przy dopiekaniu, a tak normalnie około siedemdziesięciu, sześćdziesiąt siedemdziesiąt.
Czyli, czyli bardzo gorące. Jak, jak długo te wszystkie specjały muszą tu wisieć?
Kochany, ta szyneczka wisi od wczoraj rano i dzisiaj dopiero na wieczór będzie gotowa, nie? Tak.
I ona była włożona tutaj surowa.
Tak, surowa. Od surowego aż do takiego wędzenie z pieczeniem.
Ale wygląda.
A kabanosy wrzuci, wrzuciliśmy dzisiaj, ale chcecie właśnie nim poczęstować.
Tak prosto z wędzarni, gorące?
Popatrz, prosto z wędzarni, popatrz, widzisz?
Można? O, ho, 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 ho.
Oczywiście, popatrz, widzisz? No.
To się nazywa rarytas.
O.
Jagnięce?
Jagnięce, czyściutka jagnięcina, merynos polski starego typu, nasza tu od naszych hodowców. Niech cię zakole ten smak.
Oj, oj, oj.
No. Lokalna marka kulinarna, kochany.
Kto nie spróbował ten kabanos, niech tu przebiegnie. Boże święte, to jest jedno z najlepszych, które w życiu spróbowałem.
Niech tu przybiegnie, no właśnie, właśnie. Nie będę go odpędzał od wędzarni, niech tu przybiegnie.
Mmm. Jeszcze gorące.
Jeszcze gorące, no widzisz?
Wow. Oj Boże.
A chcesz tej kiełbaski również?
Jakie to... <clears throat> Chcę wszystko, jestem tak głodny, nie wyobrażasz sobie.
Czekaj, zobaczymy. A tam. Popatrz, widzisz? Ta kiełbaska robi tak czask prask, widzisz?
Mm.
Nie muszę tego nadkroić.
<laughs> Mm.
No.
Ponoć byłeś głodny? Nie.
Mhm.
Aha.
Apetyt rośnie.
To dobrze.
Ojej, jestem coraz bardziej ciekawy, słuchaj.
W miarę jedzenia. Tak, tak, dobrze, musisz głodnieć, bo to wszystko wyląduje i będziemy takie plastry kroić.
To są wspaniałe wyroby.
Oglądałeś po, potop Sienkiewicza w tym? Jak sobie Kmicic skroił ten plaster? No to tak sobie ukroisz dzisiaj. Jako rej!
Zaczynam się obawiać troszeczkę, ale słuchaj, postaram się.
Jako rej, nie jako Kmicic. No.
Powiedz mi, gdzie nauczyłeś się takiego kunsztu? Bo to naprawdę masz fach w ręku, to jest coś niewiarygodne.
Kochany, fach w ręku, tak fach w ręku, to jest pasja wyniesiona po prostu z, jak wyssana z mlekiem matki, nie?
Mhm. Mhm.
Z tatusiem chodziliśmy, kochany, do wędzarni i nie potrzeba było tempe, termometra, tylko na dotyk i na dotyk, na sprężystość i później ten zapach.
Mhm. Mhm.
Zapach jest charakterystyczny, kiedy mięsko dochodzi. Rozchodzi się czosnek, aromaty. Ja mogę tak tylko dotknąć, kochany, nie potrzebuję latarki i to i wiem, że jest ok, nie? I że mogę, mogę Mikołaja częstować.
Robisz to od dzieciństwa. Od dzieciństwa to robisz.
Od dzieciństwa, tak jest, od dzieciństwa.
Mhm. No.
To jest proste. Jesteśmy zorganizowani, uczta już się zaczyna. Na ucztę między innymi mamy wątróbkę jagnięcą, rzecz unikalna.
O, ho, ho. Jeszcze nie skosztowałem.
Jeszcze nie skosztowałeś, ale zrobimy ją klasycznie.
Z czym przygotujemy?
Z jabłuszkiem i z cebulką. Klasyk i przełamiemy potem fiutem.
Okej. <laughs> Co ty gadasz, co to jest?
Tak. Tak jest. Syrop z buraka cukrowego.
I tak się nazywa?
Coś. A fiut, tak, fiut.
Fiut. <laughs> To jest lokalna, lokalny rarytas.
Będzie to lokalna skociewia. Skociewia, kochany. Wątróbkę robimy szybko i krótko, prawda? Masz tu jabłuszko.
Dobrze. Zaskoczyłeś mnie.
Masz tu jabłuszko. <laughs> No tak.
Ale to pozostaje bardzo poważny i bardzo ten... <laughs> bardzo ważny temat.
No to jest, jest nieodzowny element fiut do przełamania.
Jak kroimy to jabłuszko? <laughs> Jesteśmy na prawdziwej uczcie.
Kochany, na prawdziwej uczcie re, regionalnej, lokalnej, albowiem wą, wątróbka jest oczywiście z naszych jagniątek, tak?
Majstro, <laughs> majstro, jak mam pokroić to jabłuszko?
Jagnięciny, tak, jagnięta. Panie, wygniazdkuj leciutko, wygniazdkuj tak trochę, żebyśmy, wiesz, bo to ludzie...
Mhm. Jasne. I co? Duże kawałki, małe kawałki, plastry.
Tak.
Jak, jak to powstaje? Skąd, skąd, skąd takie kolory?
Z natury?
Naprawdę? Ale to jest jakaś regionalna tradycja wasza?
Oczywiście. No, powstała niedawno.
Okej, ale wasza, stąd?
No, dokładnie nasza.
Nasza.
Słuchajcie, zdradźcie mi, no najpierw z czym te pierogi, naprawdę śliczne, widać tutaj bardzo doświadczone ręce. Jaki farsz, no i skąd ten kolor, bo nie, sam nie wierzę.
Farsz jagnięcy.
Piotrze, wysłałeś mi do kuchni i wróciłem z dwoma skarbami, słuchaj.
No nie dziwię się, że przyszedłeś wraz z nimi, z tymi moimi pięknymi dziewczynami i witamy Cię przy stole na ziemi dobrzyńskiej, w Pałacyku Gozdawa, na szlaku kulinarnym Niech Cię zakole. A.
Cała załoga prawie, prawie z nami. Yy, to jest właśnie nieprawdopodobne zdarzenie. Takie kuchnia pałacowa, ogromna uczta, a w zasadzie, Piotrze, jesteś tutaj jedynym mężczyzną. Kobiety rządzą.
No działamy wspólnie i w porozumieniu, ale bez nich tego by tu nie było, kochany.
Opowiadajcie mi, jaka jest wasza rola tutaj?
Tak sobie założyliśmy, że będziemy mieć rodzynka i oto mamy. Natomiast tutaj faktycznie w Pałacyku Gozdawa na ziemi dobrzyńskiej w kuchni rządzą kobiety. Jest tutaj obok mnie Sylwia, jest szefem kuchni, ja jestem właścicielem tego obiektu. I jak widać, chyba nieźle sobie radzimy.
No nieźle.
Zapraszamy na ucztę w pałacyku.
To robi...
Tak to wygląda. Jesteśmy na Kujawach. Tradycja jest taka, że musi być
Na Kujawach i ziemi dobrzyńskiej.
na Kujawach i ziemi dobrzyńskiej oczywiście, że, że zobaczcie, miejsca wolnego na stole brak. I tak to u nas bywa.
Ale mało tego, nie, u was bywa, ale tylko u was bywa w ten sposób, bo takie wędliny z jagnięciny czy ze świni złotnickiej, no to jest absolutny rarytas.
Tak, absolutny rarytas. Jeśli chcesz oddać duszę kuchni staropolskiej, kuchni polskiej, regionalnej, no to tylko przez ucztę. A co możesz mieć na ucztę? No chyba tylko to, w co jest Polska i region bogate. W czym są, y, czym są bogate. A więc to, co u nas jest w zagrodach, to jest i na stole. Na szlaku właśnie niech cię zakole.
Co to jest ten szlak niech cię zakole? Bo widzę, że to jest chyba coś, co ci bardzo leży na sercu.
Leży mi na sercu, oddaję swoje serce i kawał ducha. I kawał życia też. Ale to jest moja pasja, tak? Moja pasja i dziewczyny, jeśli tej pasji nie miały, to na pewno się zaraziły. Pracujemy od sześciu lat razem nad stworzeniem takiego zintegrowanego produktu turystyczno-kulinarnego.
Mhm.
Chodzi o to, żeby każdy subregion serwował i szczycił się tym, nadał wartości temu, co dla niego jest właściwe. U nas naprawdę króluje jagnięcina, bo mamy hodowców na Zakolu Dolnej Wisły, w Dolinie Wisły, króluje gęsina. Dzisiaj jej nie mamy, bo była w listopadzie.
E, bo smalec gęsi.
A smalec gęsi.
<laughs>
Smalec gęsi był, bo y, smażymy, na, jeszcze nam smaluszek gęsi został właśnie do podsmażania naszych specjałów. On jest e, doskonałym smalcem.
Czyli budujecie duch i tożsamość gastronomii waszego mikroregionu i te efekty, efekty są powalające.
Tak. Tak.
No, naprawdę ten stół robi kolosalne wrażenie. Ja nie mogę się doczekać, aż zanurkuję w te wszystkie smaki, w ten mój talerz. Przypomnij mi, co tu mamy, tak yy, szerokim łukiem.
Tak. Trufla wśród mięs jagnięcina. Właśnie siedzisz obok trufli, widzisz? Tak, to jest trufla wśród mięs.
Udziec, który tam mieliśmy w wędzarni.
Tak jest. Mieliśmy wędzarni. To jest rustykalna nasza jagnięcina Merino z Polski w starym typie. Obraz Złotnickiej masz tutaj po prawej stronie. Szyneczka, którą tam, mówiłem, dochodziła, dochodziła. No.
Odśwież moją pamięć. Świnia złotnicka. Dwa słowa na jej temat.
Piękne przerosty, karmiona e, naturalną paszą. Pięk-, stara polska rasa.
Stara polska rasa. Z tych rejonów, właśnie z tej ziemi.
I tak z tych rejonów właściwa dla Wielkopolski, dla Kujawsko-Pomorskiego i dla Pomorskiego województwa również.
Mhm.
Mamy troszkę tych hodowców i to jest wolny wybieg, czyli wiadomo, prawda?
Okej.
Co prawda nie żołędziami, ale naszą naturalną, to są naprawdę szczęśliwe świnki dożywające dziewięciu miesięcy i stąd popatrz, jakie, jak przepięknie przetłuszczona i tu jest ten smak.
Natura. Mhm. O, i to jest fantastyczna kiełbasa, którą już spróbowałem, ale...
Aromat, smak i zdrowie. I tak.
O. Mm, już to ja spróbuję.
No i popatrz, szara obwódka, tak?
Mm.
Oznacza, że bez peklosoli, nie stosujemy peklosoli, naprawdę.
Mm. Mm.
No. I trufla wśród mięs, popatrz, tu ma-, zaczerpnęliśmy troszkę z Kompendium Ferculorum, zresztą to jest nagrodzone na Festiwalu Smaku.
Mm.
E, właśnie Jarek Dumanowski, Jarosław Dumanowski, któremu się kłaniam, był przewodniczącym jury w dwa tysiące dziewiętnastym roku, za to dostaliśmy właśnie, e, Smak Roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Profesor na Uniwersytecie Torunia, wielkiego odkrywca właśnie starych, prastarych polskich przepisów, Kompendium Ferculorum, czyli pierwsza książka kulinarna w historii Polski z Nowego Wiśnicza, kuchmistrz Stefan
Tak, tak. Dokładnie. Mhm.
Czerniecki.
Czerniecki, dokładnie.
Czerniecki. I tutaj,
tysiąc sześćset dwadzieścia osiem.
I jak widzisz, lepiej mieć za talar szkody niż za grosz wstydu, tak?
i tutaj mamy jego przepisy.
Na tym stole widać to, prawda?
Mhm. Absolutnie, absolutnie.
No właśnie. I te baranek, y, osobliwie z pierożkami podany. Więc to jest inspiracja.
Sylwia, twoje dziewczyny pokazywały mi, jak pierogi się robi tutaj, smerfetki, cudowne. Ja chyba od tego zaczynam. Mogę?
Proszę bardzo.
Oczywiście, ale do pierogów proponuję nasz mus jabłkowy.
Okej. To jest mus jabłkowy do pierogów, naprawdę? Oho, ja myślałem, że to jakiś smalec.
Ja też nie omieszkam.
Wow, pięknie.
Pierożek jest, y, y, farsz ten pierogowy jest podobny do, do farszu kołdunowego, nie? Więc y,
Mhm.
Proszę bardzo.
jagnięcina y, była po prostu surowa.
Proszę.
Y,
Dziękuję.
Czyli do jagnięciny mus jabłkowy. On jest ze śmietaną, czy same jabłka?
Jabłuszko, masełko i cytrynka.
Ohoho. O.
według dziewczyn to współgra,
Smacznego, kochani.
Słuchaj, dla...
więc prawdopodobnie współgra. Nie?
I zadziałasz jak, jak balsam tymi słowami, jak mówisz masło, bo wiesz, ja mam serce francuskie, jeśli chodzi o gastronomię.
O, zobacz, Sylwia mi to... Tak, tak, tak. O właśnie.
Tam moja pępowina jest podłączona i z masłem wszystko lepiej smakuje.
Słuchaj, mówiłaś dla mnie, Sylwio, <clears throat> magiczne słowo masło. Moja pępowina gastronomiczna podłączona jest do Francji i my mówimy, że avec le beurre tout est meilleur. Mój dziadek mi to mawiał całe dzieciństwo, czyli z masłem wszystko jest lepsze. Mus jabłkowy na maśle z pierogiem z jagnięciny, niebieski jak smerf. To jest dopiero polska tradycja, którą jeszcze nie widziałem.
C'est délicieux. Tu vas vérifier, hein?
Mm. Mm.
Hein?
Mm-hmm. Tu parles français?
Un petit peu, même plus.
Vraiment?
<laughs>
Où est-ce que tu as appris?
Eh bien, je fais des voyages en France, j'organise. On fait des voyages culinaires aussi, hein?
Mhm.
En Alsace, j'adore l'Alsace, j'adore la Normandie, hein?
Ok. Wow. No, pięknie, słuchaj, przerzućmy się na polski, bo damy zaraz będą złe, że...
Jak wrażenia? <laughs> Na szczęście ja już to znam, e, więc
Mhm. Znakomite, znakomite, naprawdę mus, uh, pierogi jeszcze lepsze.
Mm.
Mm. Ale mówiliśmy...
Mówisz to z przekonaniem o tym smaku.
Mhm. Mhm.
Mhm. Ten drugi, kochany, ten tutaj taki właśnie seledynowy jest z podrobami jagnięcymi.
Teraz... Mhm. Słuchaj, zanim dojdę do kolejnego pieroga, czas na udziec jagnięcy.
Więc... Mhm. Mhm. A na udziec jagnięcy, tak.
Mówiłeś, że perła. Sprawdźmy.
Perła, tak. Trufla wśród mięs, a zatem próbujmy.
Mm. Mm, mm,
fantastyczny z musem chrzanowym.
mm.
Mm.
Tutaj jest mus.
Tak.
I popatrz, tylko sól.
Genialnie. Tylko sól. Nic więcej, no i dym.
Tylko sól. Mięsko się samo broni, widzisz?
I czas.
Tak, i czas.
Dym i czas. I to nie zostało w ogóle pieczone, tylko i wyłącznie w wędzarni siedziało.
Nie. Tak, w wędzarni. Mhm. Jest to możliwe.
Powiem tak. We Francji yy, udziec jagnięcy, pieczeń z, z uca jagnięcego to jest yy, tak jak w Polsce niedzielny rosół. To jest ulubione danie Francuzów na niedzielny taki rodzinny obiad. No powiem Ci, że ta jagnięcina by się bardzo, bardzo obroniła na francuskim stole. Jest genialne.
Mój Boże.
To zaszczyt.
Jest genialne.
Mój Boże, jak my się cieszymy. <laughs>
Naprawdę. Mm. Mm, mm, mm.
No i kuchnię, kuchnię staropolską możesz oddać tylko przez ucztę, a nie tylko wyłącznie przez jakieś pierogi i jakiś bigos.
I teraz czas. Mm. Mm.
Jeśli mamy to robić, to już róbmy z tego, co mamy najlepsze, nie?
Mhm. I mało tego, mięso jagnięce jest świetne i zdrowe.
Po prostu.
I jak człowiek trafia na ten tłuszczyk lekko wędzony, ho, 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 to już siódme niebo. Mm.
Chciałam Wam powiedzieć, że te wszystkie dodatki, które tutaj są, pochodzą oczywiście od nas i przez nas są robione, czyli marynaty wszelkie. Macie tutaj dynię, proszę bardzo, paprykę w occie, ogórki.
Mhm.
Zapraszam, nieodzowne do mięs i, i wędzonych, i pieczonych.
Dążymy do tego, żeby do sklepu chodzić tylko po sól.
Mm.
To zapraszam do Wieliczki. <laughs> Albo tutaj trochę bliżej masz Kłodawę.
Tak.
No tak, to kłodawę.
Też mają fantastyczną sól.
No widzisz, no rozwiązałeś nam problem.
Absolutnie.
Teraz już koniec, nie?
siedemset metrów pod ziemią, tam też można gotować, ale bez żywego ognia.
No. Widzisz, mamy sól ciechocińską.
Mhm.
Mamy.
Trzeba to nareszcie już też używać. No bo koniec z chodzeniem do sklepu po sól.
Oczywiście.
Zobaczmy, zobaczmy jak ta Polska jest bogata w regionalizmie i w cudowne produkty.
Używamy.
I naprawdę to pokazujecie. To jest coś wspaniałego.
Po prostu należy nadać temu wartości.
Mhm.
Takiej, na jaką zasługuje, nie?
Słuchaj, szynka tylko i wyłącznie uwędzona ze świni złotnickiej.
Tak.
Ta szynka nie widziała pieca, nie widziała wody, nie widziała wrzątku, tylko i wyłącznie dym.
Nie. Nie. Nie.
Jak długo, przypomnij?
Dokładnie tak. No kochany, od wczoraj, od rana zaczęliśmy. E, w nocy troszeczkę odpoczęła i dzisiaj od rana dalej. Także mamy no, około trzydziestu godzin, tak mi się wydaje, albo plus.
I przedtem tydzień, za trzy tygodnie, trzy tygodnie w solance.
A nie tydzień, trzy tygodnie. Trzy tygodnie e, tak była macerowana w, w solance. Solanka oczywiście musi być przezroczysta i brązowa.
Słuchaj, smakosz w Gozdawie czuje się jak król. <laughs> Dosłownie.
I tak byśmy chcieli, żeby się czuł.
To jest naprawdę królewski stół. Mm.
No i bo to właśnie, jeśli masz taki surowiec, tak hodowany, zawsze się mnie pytają, a czym przyprawiać? Się pytam, czy trufle przyprawiać, czy to trufla stanowi o smaku. A więc surowiec podstawowy, rodzimy, nieokłamywany i to będzie to. Przypraw naprawdę trzeba niewiele. Smacznego.
Coś wspaniałego, naprawdę.
Bon appétit, Nicola.
<laughs> Mesdames et messieurs, merci du fond du cœur. <laughs> Dziękuję z głębi serca. Naprawdę. Wow. Wiele widziałem takich ucztowych stołów, ale takiego stołu jeszcze nie spotkałem. Naprawdę.
Szlak jest unikalny.
Cieszymy się.
Mm.
Zapraszamy do nas.
Uważaj. <laughs>
<laughs>
Mam apetyt legendarny. Mm.
Mm.
Prawie zapomniałem w tym moim rozpędzie, słuchaj.
Faktycznie dobra.
Mm.
Muszę ci powiedzieć, że dawno swojej szynki nie jadłem.
Mhm.
<laughs> Ale to przez, może ręka, ręka pani, nie?
Mm.
Dlatego, że ja dokładałem się do wędzenia, natomiast sama maceracja, to wszystko, to tutaj przecież nie siedziałem tu trzy tygodnie. A te panie?
Tak, to nasza Asia, taka najdrobniejsza z kuchni.
Mhm.
Ona ma taką moc w sobie i wyczucie.
Mhm.
Wyniosła to z domu i to jest najpiękniejsze, bo to są, pracują to osoby, które faktycznie są z tego rejonu i, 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 ma, i, i, i to w tej tradycji wy, wyrosły. Więc one to potrafią robić i to jest najcenniejsze.
No, ale
Ja kiedyś bardzo um, chciałam, żeby obiekt był w innym miejscu, a teraz od dawna już nie chcę. Jestem szczęśliwa, że jest tutaj, gdzie jest.
to, to jest cała moc, ale właśnie czy te wszystkie kucharki, które są pod, pod, pod waszym skrzydłem, one się od was uczyły te wszystkie specjalności? No bo to smak jest naprawdę niewiarygodnie dobry i mało kto pamięta.
Rośliśmy razem. Razem rośliśmy, prawda Anita, czy nie?
Od sześciu lat współpracujemy i Piotr był dla nas Jego idea jest dla nas inspiracją.
Uczymy się.
Mhm.
Jest niestrudzony i konsekwentnie dąży do tego, żeby, żeby, żeby ta rodzima rasa była wprowadzona faktycznie, żeby to był produkt, a produkt jest najcenniejszy. Mamy ten produkt, więc w zasadzie, tak jak powiedział Piotr, samo się to broni.
A te smaki znałyście wcześniej? Czy wyrobiliście sobie razem? Czy musieliście szukać w pamięci najstarszych tutaj, które pamiętały jeszcze te tradycje?
Słuchaj, to jest smak z ducha, tak jakby y, smak dziedziczony, tylko trzeba go było po prostu ożywić.
Mhm. Sylwia, dla ciebie jako szefowa kuchni, czy to było wyzwanie odkrywać te wszystkie smaki? Czy ty już je znałaś, czy musiałaś szukać w pamięci tutaj na star- najstarszej generacji? Skąd ta wiedza?
Myślę, że osoby, które znajdują się na szlaku, mają smak
Mhm.
Dziedziczony.
dziedziczony. Smak ducha.
Okej.
Wszystkie dziewczyny jedna drugiej przekazuje szefowa.
Mhm.
Smak.
Razem pracujecie?
Oczywiście.
Wszystko się tworzy po prostu dzięki wspólnej energii. Wow.
Mam taką zasadę, że dochodzimy do...
Tutaj.
Zawsze powtarzam, próbujemy tyle razy, aż wszystkie ocenimy, że jest to ten poziom, który jest najwyższy.
Aż nam się uda. Aż nam się, że to ma być to.
A kto ma ostatnie słowo z waszej trójki? Zdradźcie. Czy ty, Sylwio? Czy ty, Piotrze? Czy może Anita w końcu decyduje?
Powiem tak, ja jestem tutaj od, y, ostatnio już tylko od Wielkiego Dzwonu, ale kiedyś y, dosyć, dosyć tu przebywałem.
Mhm.
A prawda jest taka, że dopóki mm, kucharz osobiście się nie przekona do czegoś, on tego robił nie będzie, więc y, bez akceptacji z tej strony mógłbym sobie po prostu paluszkiem w bucie pokiwać i nic z tego nie było.
No tak. Mhm.
Ale mi się wydaje, że na tych samych falach nadajemy, nie?
Mhm. Czyli, czyli Sylwia jest też najbardziej dyskretna, ale tak naprawdę to ty tu rządzisz.
Kulinarnych falach.
Przyznaj się.
Skromna, ale tak jest.
Nie, nie, nie do końca.
<laughs> Skromna.
Powiedzmy, że się zgadzamy, tak?
No, skromna do samego końca.
Razem i to jest ważne, że akceptujemy wzajemnie to, co robimy.
Mhm. Ale bije od was. Wspaniała energia i owoc waszej pracy jest, jestem dowodem. Naprawdę jestem dowodem. Jestem w niebo wzięty. Mam za mało czasu, żeby te wszystkie smaki opisywać, ale zapachy, kolory, obfitość tego stołu to jest coś, co każdy Polak powinien raz w życiu przeżyć.
I popatrzcie, czy tu jest jakaś dekoracja dodatkowa.
Mhm.
Nie ma po prostu, bo to się samo robi.
No, nasze, nasze uśmiechy chyba są.
Samo robi.
Zadekorują ten stół.
Słuchajcie, ale jeszcze nie powiedzieliśmy o y, zupie.
A no właśnie, flaczki jagnięce.
Flaczki.
Flaczki jagnięce.
Flaczki jagnięce.
Mhm.
Naprawdę z tych, no.
Y, I to jeszcze musimy spróbować.
Mhm.
Proszę bardzo, zapraszam.
Przegrany masz mikrofon.
Czas flaki szybko spróbować, ale jeszcze nie spróbowałem całej jagnięcy, ani tej kaszy, ani, tej, ani tego pięknego oleju, ani jeszcze naszą wątróbkę, którą zrobiliśmy razem.
No, robiliśmy wątróbkę absolutnie i mam nadzieję, że pod twą nieobecność wątróbka kruchość zachowała.
Także spróbuję. Mm. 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 Aromatyczna, wspaniała.
Widzisz, no. I robimy od początku flaki. Nie ma nabywania flaków gdzieś tam, tylko czyścimy, robimy sami od początku. Dlatego, że tuszka musi znaleźć odzwierciedlenie tu na stole, więc wykorzystane do końca. Każdy element. A podroby to piąta ćwiartka, jagnięca.
Przepyszne. Przepyszne, delikatne flaczki, naprawdę uwielbiam. Teraz czas na wątróbkę.
Właśnie, może.
I to też jest kunszt, który był bardzo obecny dawniej w prawdziwej staropolskiej kuchni, czyli korzystanie z całych y, części dostępnych, czyli podroby były rarytasem i trzeba było z każdego, z każdej części y, nie marnować po prostu.
Dziękuję. Tak? No nie, absolutnie. No więc mnie to troszkę złości, jak widzę to znęcanie się tylko i wyłącznie nad antrykotem jagnięcym, rozumiesz? Tej od naszej gastronomii, jeśli taka jest według ciebie.
Słuchaj, czas na tą wątróbkę.
<laughs> No.
Soczysta, idealna. Cebuleczka, jabłuszko.
Wątróbka.
Mm. Mm.
Klasyk.
Uśmiech od razu po prostu się pojawia.
Gilgotanie.
Genialne. Mm.
Chatouillon le palais.
Mhm. Szatuje le palais, gilgotacz podniebienie.
Chatouillon le palais. Tak.
Piotr jeszcze wspomni o oleju.
<laughs> Mm.
No olej swojski, rzepakowy, naprawdę to jest ta oliwka północy, nasze, nasz złoty olej, który ma walory i smakowe, i zdrowotne doskonałe.
Mm. Mhm.
Po prostu troszkę niedoceniany, może jeszcze, ale już się przebija. I my mamy taki olej unikalny z zasiewów ekologicznych rzepaku.
Wasz stół nie jest tylko ucztą, ale przygoda i podróżą w głębi polskiej duszy gastronomii.
Dziękujemy za uznanie.
Dziękujemy.
<laughs>
To za miłe słówka, słowa. <laughs>
To jest przyjemne gilgotanie dla podniebienia smakosza.
Tak jest.